W moją rocznicę teściowa powiedziała głośno przy wszystkich: Jesteś nikim, a twoje imię to nic. Mój mąż tylko wzruszył ramionami. Uśmiechnęłam się spokojnie i wręczyłam jej prezent. Kiedy go otworzyła, krzyknęła: Oszalałaś! Zanim przejdziemy dalej, napisz, z jakiego kraju oglądasz wideo. Miłego słuchania! Marina spojrzała w lustro. Odbicie patrzyło z lekkim smutkiem, przykryte cienką warstwą podkładu. 10 lat małżeństwa. Kawał czasu. Z Igorem wydawali się silną parą, przynajmniej w oczach innych. Dom, pełna filiżanka, praca, ciekawi, przyjaciele, wspólne. Ale coś subtelnie umknęło, rozpłynęło się w rutynie dni, pozostawiając na języku jedynie posmak goryczy. Emocjonalna więź, iskra, która kiedyś wybuchła między nimi, dawno zniknęła. Pozostało przyzwyczajenie, wygoda i strach. Strach przed zmianą. Poprawiła kołnierzyk bluzki. Dzisiaj kolacja z przyjaciółmi. Muszę wyglądać nieskazitelnie, by pasować do wizerunku szczęśliwej żony. Igor już czekał na dole, zerkając na zegarek. Zawsze był punktualny, zwłaszcza jeśli chodziło o spotkania z przyjaciółmi. Marina zeszła po schodach, starając się trzymać prosto. Długo ci to zajmuje, mruknął Igor, nie odrywając głowy od telefonu. Jesteśmy spóźnieni. Przepraszam, odpowiedziała cicho Marina. Wiedziała, że jakikolwiek sprzeciw wywoła tylko irytację. W samochodzie panowała cisza. Igor czytał coś namiętnie na swoim telefonie, całkowicie zanurzony w swoim świecie. Marina wyglądała przez okno, obserwując migoczące światła miasta. Czuła się jak pasażer w czyimś życiu, obserwując krajobraz, który nigdy nie będzie jej własnym. Kolacja odbywała się w drogiej restauracji. Przyjaciele Igora, wszyscy odnoszący sukcesy i pewni siebie, zebrali się wokół stołu. Marina starała się podtrzymać rozmowę, uśmiechała się, przytakiwała, ale czuła się wśród nich jak obca. Czuła na sobie oceniające spojrzenia, czuła, że jej słowa są ważone i oceniane. I zawsze, jak wyrok, w jej głowie rozbrzmiewał głos Tamary Nikołajewny, jej teściowej. Tamara Nikołajewna była apodyktyczną i despotyczną kobietą. Zawsze uważała Marinę za niegodną partnerkę dla swojego syna. Cichą myszkę. Nazywała ją pogardliwie za plecami. I, niestety, nie tylko za jej plecami. Marinoczko, coś ty zbladła, zaśpiewała słodko Tamara Nikołajewna, siadając obok niej. Musisz być zmęczona Igorem. On potrzebuje prawdziwego tyłka, prawda? Silnej kobiety. A ty? Jesteś taka delikatna, kreatywna. Nie do życia rodzinnego.
Marina poczuła, jak kamień podchodzi jej do gardła. Staram się, Tamaro Nikołajewna, wyszeptała. Staram się. Uśmiechnęła się teściowa. To nie wystarczy. Trzeba być użytecznym. Igor jest utalentowany. Trzeba mu pomóc, a nie ciągnąć w dół przez jego bezradność. Igor jak zwykle udawał, że nic nie słyszy. Z entuzjazmem opowiadał znajomym o swoich sukcesach w pracy, nie zwracając uwagi na obraźliwe słowa, które matka rzucała pod adresem jego żony. Marina spuściła oczy. Była do tego przyzwyczajona, do ciągłej krytyki, do dewaluacji jej pracy, do poczucia własnej bezwartościowości. Tamara Nikołajewna wiedziała, jak trafić dokładnie w cel, znaleźć najbardziej bolesne punkty i naciskać je z sadystyczną przyjemnością. W domu zawsze był ten sam scenariusz. Tamara Nikołajewna nieustannie ingerowała w ich życie, podpowiadała, jak prowadzić gospodarstwo domowe, jak wychowywać przyszłe dzieci, których nigdy nie mieli. Kontrolowała każdy ruch Mariny, nie dając jej możliwości wyrażenia siebie, realizacji swoich pomysłów. Igor wolał się nie wtrącać. Uważał, że matka wie lepiej, jak żyć. Był człowiekiem słabym i o słabej woli, całkowicie zależnym od opinii Tamary Nikołajewny. Marina próbowała z nim rozmawiać, tłumaczyć, jak jej ciężko, ale on tylko ją odtrącał, mówiąc, że wszystko wyolbrzymia. Mama po prostu się o nas martwi, powiedział. Nie przejmuj się nią. Po kolacji Marina czuła się całkowicie zdruzgotana. Siedziała cicho w samochodzie, próbując powstrzymać łzy. Igor, jak zawsze, był zajęty swoim telefonem. W domu natychmiast poszła do łazienki, zamknęła drzwi i spojrzała na siebie w lustrze. W odbiciu zobaczyła zmęczoną, wyczerpaną kobietę o wyblakłym wyglądzie. To nie była Marina, którą była kiedyś. Gdzieś po drodze zgubiła samą siebie. Zapomniała o swoich marzeniach i pragnieniach. Odkręciła kran i przemyła twarz zimną wodą. Coś trzeba było zrobić. Musiała znaleźć w sobie siłę, by zmienić swoje życie. Ale jak? Marina leżała w łóżku obok śpiącego Igora. Patrzyła na niego i myślała o tym, jak bardzo zmienili się przez te 10 lat. Jak bardzo się od siebie oddalili. Jak stracili ze sobą kontakt. Już go nie kochała. I on prawdopodobnie też jej nie kochał. Przypadkowe spotkanie z Olegiem, jej starym przyjacielem, miało miejsce w małej kawiarni ukrytej w cichej uliczce niedaleko jej domu. Marina poszła tam, aby uciec przed mżącym deszczem i napić się kawy, mając nadzieję, że trochę się rozgrzeje i uspokoi nerwy po nieprzespanej nocy. Nie spodziewała się zobaczyć tam Olega. Nie zmienił się zbytnio przez lata. Wciąż ten sam otwarty uśmiech, błyszczące oczy i lekka niedbałość w ubraniu. Marina! Niemożliwe! Wykrzyknął, podnosząc się z fotela. Jakie spotkanie! Myślałem, że nie bywasz w tych stronach. Marina uśmiechnęła się z zakłopotaniem, czując, jak jej policzki oblewa rumieniec. Oleg! Co za niespodzianka! Wpadłam tylko na kawę. Zaczęli rozmawiać i Marina poczuła, jak napięcie stopniowo ją opuszcza. Oleg był taki sam, jakim go zapamiętała. Uważny, wrażliwy i szczerze zainteresowany jej życiem. Pytał o jej pracę, o męża, o plany na przyszłość. Marina, ku swojemu zaskoczeniu, zaczęła opowiadać mu o swoim życiu, frustracjach i poczuciu osaczenia. Wiesz, Oleg, powiedziała, wzdychając. Czuję, że nie żyję swoim życiem. Oleg słuchał jej uważnie, nie przerywając i nie osądzając. Kiedy skończyła, wziął ją za rękę i spojrzał jej prosto w oczy. Marina, zawsze wiedziałem, że jesteś utalentowaną i silną kobietą, powiedział. Nie pozwól nikomu wmówić ci, że jest inaczej. Możesz osiągnąć wszystko, na co tylko się zdecydujesz. Nie zapominaj, kim byłaś, kim marzyłaś się stać. Jego słowa odbiły się echem w jej sercu jak dzwon. Nagle przypomniała sobie Marinę, którą kiedyś znała, pewną siebie, pełną energii i pomysłów. Marinę, która marzyła o tworzeniu pięknych i harmonijnych przestrzeni, która wierzyła we własne siły i nie bała się trudności. Spotkanie z Olegiem było dla Mariny powiewem świeżego powietrza. Przypomniał jej o tym, o czym zapomniała. O swoich marzeniach, talentach, wartości. Po tym spotkaniu Marina zaczęła się zmieniać. Zaczęła poświęcać więcej czasu sobie, czytając książki o designie, uczestnicząc w wystawach i kursach mistrzowskich. Zapisała się na kursy doskonalenia zawodowego i zaczęła szukać pracy w swojej specjalizacji. Ale zmiany zaszły nie tylko na zewnątrz, ale także wewnątrz niej. Marina stała się bardziej pewna siebie, zdeterminowana i niezależna. Nie bała się już wyrażać swojej opinii, bronić swoich interesów i iść pod prąd. Jednak wraz ze zmianami pojawiły się nowe problemy. Marina zaczęła zauważać, że Igor stał się wobec niej jeszcze bardziej zdystansowany i chłodny. Przestał interesować się jej życiem, hobby i planami. Coraz częściej spóźniał się do pracy i wracał do domu późno w nocy. Pewnego dnia Marina przypadkowo zobaczyła korespondencję Igora w jego telefonie. Serce waliło jej jak oszalałe.
Była to korespondencja z jakąś kobietą, pełna czułych słów i obietnic. Próbowała porozmawiać z Igorem, ale on wszystkiemu zaprzeczył. Powiedział, że to wszystko zmyśla, że ma zbyt bujną wyobraźnię i że nie ma żadnego związku na boku. Marina czuła, że kłamie, ale nie wiedziała, co robić. Zaczęła zauważać inne oznaki niewierności. Zapach perfum innych osób na jego koszuli, dziwne telefony, które odbierał, gdy wychodził z pokoju, jego drażliwość i nieuwagę wobec niej. Marina zdała sobie sprawę, że jej małżeństwo pęka w szwach. Podzieliła się swoimi podejrzeniami z Olegiem, a on poradził jej, by udała się do prawnika. Powiedział, że musi zebrać dowody niewierności Igora, aby chronić swoje prawa w przypadku rozwodu. Marina poszła za jego radą i udała się do doświadczonego prawnika. Opowiedziała mu o swoich podejrzeniach i poprosiła o pomoc w zebraniu niezbędnych dowodów. Prawnik poradził jej, by śledziła Igora i zebrała wszystkie możliwe dowody jego niewierności. Marina poczuła się zniesmaczona tą myślą, ale zdała sobie sprawę, że jest to konieczne. Wynajęła prywatnego detektywa, który zaczął śledzić Igora. Wkrótce detektyw dostarczył jej niezbite dowody jego niewierności, zdjęcia i filmy, na których Igor spędza czas z inną kobietą. Marina była zszokowana, ale nie zaskoczona. Zebrała wszystkie dowody niewierności Igora i wraz z prawnikiem przygotowała papiery rozwodowe. Postanowiła, że nie będzie dłużej żyć w tym fałszywym i nieszczęśliwym małżeństwie. Postanowiła ogłosić swoją decyzję na rocznicę Tamary Nikołajewny. Wiedziała, że będzie to szok dla wszystkich, ale chciała to zrobić publicznie, aby pokazać wszystkim, że już się nie boi i jest gotowa walczyć o swoją wolność. Marina zamówiła elegancką teczkę na dokumenty i umieściła w niej pozew rozwodowy oraz wszystkie dowody niewierności Igora. Teczkę ozdobiła piękną wstążką. To będzie najbardziej niezapomniany prezent dla Tamary Nikołajewny. Duża sala bankietowa restauracji tętniła życiem. Wielu gości, krewnych, przyjaciół rodziny, kolegów Igora, zebrało się z okazji rocznicy Tamary Nikołajewny. Głośne gratulacje, brzęk kieliszków, przyćmione światło żyrandoli, wszystko wskazywało na podniosłość chwili. Marina, ubrana w elegancką sukienkę, która podkreślała jej szczupłą sylwetkę, uśmiechała się i rozmawiała z gośćmi. Nic w jej wyglądzie nie zdradzało wewnętrznego napięcia i determinacji, które narastały w niej od kilku miesięcy. Podeszła do stołu, przy którym siedzieli Igor i Tamara Nikołajewna. Jej teściowa, ubrana w ozdobną suknię z cekinami, rzuciła Marinie wyniosłe spojrzenie. Igor, jak zwykle, był pogrążony w rozmowie z kimś przez telefon, nie zwracając uwagi na żonę. Marina westchnęła do siebie. W ciągu ostatnich kilku miesięcy wyobcowanie między nimi osiągnęło punkt kulminacyjny. Wieczór przebiegał jak zwykle. Gratulacje, tańce. Marina próbowała podtrzymać rozmowę, ale jej myśli były daleko. Czekała na odpowiedni moment, by zrealizować swój plan. Moment, który zmieni jej życie na zawsze. Podczas kolejnej przerwy Tamara Nikołajewna zawołała Marinę do siebie. Co to? Jesteś dziś zbyt wesoła, wycedziła przez zęby. Pewnie cieszysz się, że się starzeję. Marina zachowała spokój. Wcale nie, Tamaro Nikołajewno, odpowiedziała równym głosem. Życzę ci tylko zdrowia i długiego życia. Nie pochlebiaj mi, ucięła teściowa. Widzę cię na wylot. Zawsze byłaś bezwartościowa i bezużyteczna. Beztalenciem, które nie potrafiło nawet porządnie przemeblować mieszkania. Jesteś nikim, a twoje imię jest niczym. Słowa Tamary Nikołajewny, jak splunięcie w twarz, rozeszły się po sali. Niektórzy z siedzących w pobliżu gości zamarli, czując niezręczność sytuacji. Igor, słysząc słowa matki, wzruszył tylko obojętnie ramionami, jakby to była codzienność. Marina wzięła głęboki oddech, aby się uspokoić i spojrzała prosto w oczy Tamary Nikołajewny. Masz rację, Tamaro Nikołajewna, powiedziała cicho Marina. Naprawdę jestem nikim. Nikim, kto pozwala ci traktować mnie w ten sposób. Ale dzisiaj to wszystko się zmieni. Marina powoli odwróciła się i podeszła do stolika, na którym stała jej torba. Otworzyła ją i wyciągnęła elegancko zaprojektowaną teczkę. Teczka była pokryta skórą i przewiązana jedwabną wstążką. Na pierwszy rzut oka wyglądała jak drogi prezent. Marina wróciła do stolika Tamary Nikołajewny i Igora. Wszystkie oczy były skupione na niej. W sali panowała grobowa cisza. Ja też mam dla ciebie prezent, powiedziała Marina, wyciągając teczkę do teściowej. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Tamara Nikołajewna wzięła teczkę ze zdumieniem. Rozwiązała wstążkę i otworzyła ją. W środku leżały dokumenty. Co to jest? Zapytała, marszcząc brwi. Marina uśmiechnęła się.
To papiery rozwodowe, odpowiedziała spokojnie. A to dowód niewierności Igora. Twarz Tamary Nikołajewny wykrzywił gniew. Igor, jakby budząc się z hibernacji, spojrzał na Marinę z przerażeniem. Zwariowałaś! Krzyknęła Tamara Nikołajewna, rzucając teczkę na stół. Dokumenty rozsypały się po podłodze. Marina nie wzdrygnęła się. Nie, odpowiedziała stanowczo. W końcu się opamiętałam. Odwróciła się i skierowała do wyjścia. Igor próbował ją zatrzymać. Marina, zaczekaj. Dokąd idziesz? Krzyknął. Marina zatrzymała się, nie odwracając się. Wychodzę, powiedziała. Odchodzę od ciebie. Na zawsze. Marina poszła w stronę wyjścia, starając się ignorować spojrzenia i szepty. Czuła się, jakby zrzucała z siebie ciężar, który ciążył jej od lat. Każdy krok przybliżał ją do wolności, do nowego życia, w którym będzie panem własnego losu. Igor dogonił ją przy wyjściu. Chwycił ją za ramię, próbując zatrzymać. Marina, co ty robisz? Dokąd idziesz? Porozmawiajmy, mówił podekscytowany, z nieznanym błagalnym tonem w głosie. Marina zatrzymała się i spojrzała na niego. W jej oczach nie było gniewu ani urazy, tylko zmęczenie i frustracja. Nie mamy o czym rozmawiać, Igor, powiedziała cicho. Wszystko zostało już powiedziane. Wyrwała rękę z jego uścisku i wyszła z restauracji. Świeże nocne powietrze przyjemnie odświeżyło jej twarz. Marina wzięła głęboki wdech, czując, jak jej płuca wypełniają się wolnością. Spojrzała na rozgwieżdżone niebo i uśmiechnęła się. Po raz pierwszy od dłuższego czasu poczuła, że żyje. Złapała taksówkę i podała adres Olega. Potrzebowała kogoś, z kim mogłaby podzielić się swoimi uczuciami, uzyskać wsparcie i poczuć, że nie jest sama. Oleg był jedyną osobą, której mogła zaufać. Gdy samochód jechał nocnymi ulicami, Marina wspominała ostatnie 10 lat swojego życia. Przypomniała sobie, jak jej miłość do Igora stopniowo wygasała, jak czuła się samotna i nieszczęśliwa w ich domu. Przypomniała sobie ciągłe upokorzenia i krytykę ze strony Tamary Nikołajewny, obojętność i dystans Igora. Zdała sobie sprawę, że żyje w złotej klatce, w której ma wszystko oprócz szczęścia. Kiedy taksówka zatrzymała się przed domem Olega, Marina wysiadła z samochodu i wzięła głęboki oddech. Zadzwoniła do drzwi, a kilka sekund później otworzył je Oleg. Był ubrany w domowe ciuchy, na twarzy lekko nieogolony. Widząc Marinę, uniósł brwi ze zdziwienia. Marina, coś nie tak? Zapytał podekscytowany. Tak, Oleg, odpowiedziała Marina. Stało się.
Rozwodzę się. Oleg w milczeniu wpuścił ją do mieszkania. Widział na jej twarzy, że przeżyła ciężki wieczór. Poczęstował ją herbatą i posadził na kanapie. Marina opowiedziała mu wszystko. O rocznicy Tamary Nikołajewny, o swojej decyzji, o reakcji Igora i gości. Oleg słuchał uważnie, nie przerywając i nie zadając pytań. Kiedy skończyła, przytulił ją i powiedział: Jestem z ciebie dumny, Marino. Postąpiłaś słusznie. Jego słowa były jak balsam na jej zranioną duszę. Poczuła, jak napięcie opuszcza jej ciało i łzy napłynęły jej do oczu. Dziękuję, Oleg, wyszeptała. Siedzieli razem przez długi czas, rozmawiając, dzieląc się wspomnieniami i planami na przyszłość. Oleg wspierał Marinę w jej decyzji o rozpoczęciu nowego życia. Nowe życie i zaoferował jej swoją pomoc. Powiedział, że w nią wierzy. Wiedział, że jej się uda. Tej nocy Marina została na noc w domu Olega. Nie mogła wrócić do domu, w którym spędziła ostatnie 10 lat swojego życia. Potrzebowała czasu, by dojść do siebie i opracować plan działania. Rano Marina obudziła się z uczuciem lekkości i wolności. Wyjrzała przez okno i zobaczyła jasne słońce. Zapowiadał się dobry dzień. Wzięła prysznic, wypiła filiżankę kawy i zaczęła myśleć o swojej przyszłości. Zdecydowała, że pierwszą rzeczą, którą musi zrobić, będzie znalezienie mieszkania. Nie chciała zostać u Olega zbyt długo. Potrzebowała własnej przestrzeni. Marina zadzwoniła do swojego prawnika i umówiła się na spotkanie. Musiała omówić szczegóły rozwodu i uregulować kwestie majątkowe. Miała nadzieję, że Igor nie będzie utrudniał rozwodu i zgodzi się na jej warunki. Po spotkaniu z prawnikiem Marina udała się do agencji nieruchomości i zaczęła szukać mieszkania. Chciała znaleźć coś małego, ale przytulnego i jasnego. Potrzebowała miejsca, w którym czułaby się komfortowo i zrelaksowana. Wieczorem Marina znalazła odpowiednie mieszkanie. Była to mała kawalerka w nowym budynku z widokiem na park. Mieszkanie od razu jej się spodobało i postanowiła je wynająć. Podpisała umowę najmu i odebrała klucze. Teraz miała własne miejsce, własny kąt, w którym mogła ukryć się przed światem i robić to, co lubiła. Wieczorem Marina zadzwoniła do Olega i opowiedziała mu o swoim sukcesie. Pogratulował jej i zaoferował pomoc w przeprowadzce. Marina była bardzo wdzięczna za jego wsparcie i przyjaźń. Czuła, że jej życie staje się lepsze. Podjęła trudną decyzję, ale wiedziała, że była ona słuszna. Była wolna. Była szczęśliwa. Była gotowa na nowe życie. Minęło kilka miesięcy. Marina czuła się niesamowicie lekko.
Nie musiała już spełniać niczyich oczekiwań, zadowalać teściowej ani tolerować obojętności męża. Marina mogła po prostu żyć, oddychać pełną piersią i cieszyć się każdą chwilą. Czytała książki, na które wcześniej nie miała czasu. Zaczęła podróżować po okolicy, odkrywać nowe miejsca i poznawać ciekawych ludzi. Czasami dzwoniła do Olega. Jego wsparcie i przyjaźń były dla niej bardzo ważne. Zawsze potrafił ją pocieszyć i przypomnieć o jej mocnych stronach. Praca na szczęście nie stała w miejscu. Dzięki starym kontaktom i nowym znajomościom Marina stopniowo odbudowywała swoją karierę. Pracowała zdalnie, opracowując projekty mieszkań, domów i biur. Podobało jej się to, że mogła sama planować swój czas i wybierać projekty, które naprawdę ją interesowały. W każdy projekt wkładała swoją duszę, starając się tworzyć nie tylko piękne, ale także funkcjonalne i harmonijne wnętrza. Jej praca stała się poszukiwana i wkrótce miała stałych klientów i pozytywne opinie. Marina znów poczuła się potrzebna i odniosła sukces. Niezależność finansowa powróciła, a to dodało jej pewności siebie. Igor dzwonił kilka razy, prosząc o spotkanie, błagając, by dała mu szansę. Mówił, że zrozumiał swój błąd, że ją kocha i nie może bez niej żyć. Ale Marina nie wierzyła już w jego słowa. Wiedziała, że on po prostu boi się samotności, bez jej wsparcia i opieki. Grzecznie, ale stanowczo odmówiła mu, tłumacząc, że między nimi wszystko skończone. Pewnego dnia, podczas spaceru, Marina zobaczyła starszą parę trzymającą się za ręce. Szli powoli, ciesząc się ciszą i spokojem. W ich oczach błyszczała miłość i czułość. Marina uśmiechnęła się. Zdała sobie sprawę, że też pragnie takiej miłości. Ale nie teraz. Teraz potrzebowała czasu, by wyleczyć rany, odnaleźć siebie i nauczyć się kochać. Wiedziała, że prawdziwa miłość z pewnością pojawi się w jej życiu, kiedy będzie na nią gotowa. Życie Mariny zmieniło się diametralnie. Ze stłamszonej i niepewnej siebie kobiety zmieniła się w silną, niezależną i szczęśliwą osobę. Odnalazła nie tylko wolność, ale także sens życia. Zdała sobie sprawę, że jej talent jako projektantki to nie tylko praca, ale powołanie, sposób na uczynienie otaczającego ją świata piękniejszym i bardziej harmonijnym. Otworzyła małe studio projektowe w centrum miasta. Jej zespół składał się z utalentowanych i kreatywnych ludzi, którzy podzielali jej poglądy i wartości. Wspólnie pracowali nad ciekawymi projektami, tworząc wyjątkowe i stylowe wnętrza. Pewnego dnia, po powrocie z pracy, Marina otrzymała wiadomość od Olega. Napisał, że bardzo za nią tęsknił i chciał się z nią zobaczyć. Zaprosił ją na kolację do restauracji. Marina uśmiechnęła się.
Zdała sobie sprawę, że Oleg to nie tylko przyjaciel, ale coś więcej. Zgodziła się na spotkanie. Wieczorem, siedząc przy stoliku w restauracji i patrząc w oczy Olega, Marina poczuła ciepło i czułość. Zdała sobie sprawę, że to mężczyzna, na którego tak długo czekała. Kochał ją nie za jej piękno i sukces, ale za to, że była po prostu Mariną, z jej zaletami i wadami. Długo rozmawiali, wspominali przeszłość, dzielili się planami na przyszłość. Pod koniec wieczoru Oleg wyznał jej swoje uczucia. Marina odwzajemniła jego uczucia. Przytulili się i pocałowali. To był najszczęśliwszy moment w jej życiu. Marina i Oleg zaczęli mieszkać razem. Kupili duży dom i umył go. Ze smakiem i miłością. Podróżowali po świecie, robili to, co kochali, cieszyli się życiem. Byli razem szczęśliwi. Czasami Marina wspominała przeszłość. Wspominała Igora i Tamarę Nikołajewną. Marina była im wdzięczna. Wiele ją nauczyli. Sprawili, że stała się silniejsza i mądrzejsza. Pomogli jej zrozumieć, czego naprawdę chce od życia. Marina osiągnęła sukces w swojej karierze, znalazła prawdziwą miłość i harmonię ze sobą i światem. Stała się przykładem dla wielu kobiet, które marzyły o wolności i niezależności. Udowodniła, że godność można odnaleźć po prostu wychodząc na czas.